Jesus. Wołałeś mnie? Józef? No, nie, papier. Nie,
Jonasz?
papier.
Jonasz? Dobrze się czujesz?
O Boże, sorry.
Co tu się stało?
Przeglądałem, szukałem tych albumów do matury. Po prostu albumy przeglądałem.
I dokumenty?
Tak, też.
Ty normalny jesteś? Jest przed szóstą, chyba tylko matki karmiące wtedy nie śpią.
Za to ich dzieci decydują się właśnie wtedy zasnąć.
Dobra. Pomogę ci, bo się ojciec zaraz wkurzy. Tylko weź go potrzymaj, żeby on się nie wkurzył. No trzymaj, trzymaj, żeby wiesz, smok mu nie wypadł.
No.
O, dobrze ci idzie.
Dlaczego ty nie możesz tak spać w nocy, co?
Też będziesz miał tak przesrane.
Kto?
No. No, on.
Bo?
No nie będzie wiedział, kto jest jego ojcem.
Weź się odwal.
No tak, bo to nie jest twój problem.
No nie, pewnie twój, co?
Ty masz to w dupie.
Co?
No to, że nie będzie wiedział, kto jest jego ojcem.
Ty może zajmij się tym, kto jest twoim ojcem, okej?
A może się zajmę. Dziękuję ci bardzo za radę.
Proszę bardzo.
To kurna. Ojców nieobecnych. Jest. J. Jest. Okej. Okej.
Co tu się stało?
Chciałem wam pomóc w tym rozpakowaniu. Macie tyle kartonów, że po prostu...
Zostaw. Ty masz matury, ja to zrobię. To jakaś gra?
Tak. To jest gra. To jest Cyber Daddy 2021.
Tylko nie graj za dużo.
Dobrze, mamo. Można?
Tak, zapraszam. Może pan zdezynfekować ręce?
Tak, jasne, oczywiście. A dobrze, to ja w sprawie...
Numerek jest?
Jest, tak. Jest.
Dobrze, może pan założyć maseczkę?
Tak, przepraszam.
Dziękuję.
Słucham.
A, właśnie, bo ja przyszedłem, żeby wyciągnąć akt urodzenia. I mam nawet wniosek wypełniony. Także...
W kasie był?
Kto?
Pytam się, czy w kasie był.
Był. Ja, on, znaczy on, że ja. <laughs>
Rachunek.
Tak. Jest. Jest.
I jeszcze dowód osobisty.
Mhm.
Może pan na chwilę zdjąć maseczkę?
Tak.
Jonasz?
No.
To takie niebanalne i nietuzinkowe imię. Jonasz.
No.
No tak. 2002.
<laughs> No.
Ciekawe.
Słucham?
Aż muszę zajrzeć. Nie, to nie tutaj. Aż nie chce mi się w to wierzyć.
<laughs> Co?
A co to? A co, wpadka?
Słucham?
Pytam, czy wpadka była i trzeba się żenić.
Co?
Pytam, czy zaciążyła i ciągnie do ołtarza.
Jezu, nie, nie, nie.
To po co ci to?
A ja chyba nie muszę się panu tłumaczyć, po co mi to.
Każdemu może się zdarzyć. Proszę mi wierzyć, panie Jonaszu, mnie się...
Może mi pan już oddać ten akt urodzenia?
Panie Jonasz, mówię panu, mnie się kiedyś coś takiego przydarzyło. I naprawdę nie trzeba od razu lecieć do ołtarza.
Dziękuję.
Proszę się nie denerwować, spokojnie. Naprawdę bardzo miło było wreszcie spotkać imiennika.
Tak, bardzo miło. Do widzenia.
Do widzenia. Jeszcze to. Powodzenia!
Nieprawdopodobne. Jonasz. Proszę nie wchodzić, przerwa. Coś niesamowitego.
I tak ciekawie rozmawialiśmy, że klient wykupił ubezpieczenie domu, <laughs> samochodu i na życie. Siła perswazji. <laughs>
Jonasz, herbatki?
Nie. Możecie mi w końcu powiedzieć, dlaczego mam na imię Jonasz?
No to był
No,
pomysł był to...
można powiedzieć, że oboje na to przystaliśmy.
No to nie był pomysł, nie wiem, na przykład mojego ojca?
Jonasz, to ja jestem twoim ojcem.
A ja jestem ostatnim rycerzem Jedi. Pytam o tego, co mnie spłodził.
Jonasz! To nie jest chyba odpowiedni moment.
Tak. Żaden nigdy nie jest odpowiedni. Proszę, udławcie się swoim kłamstwem.
Jonasz, wszystko okej?
Muszę ci coś powiedzieć.
Hmm?
Mam straszny Saigon ze starymi, wiesz, i... Nieważne.
Przynajmniej masz starych.
A jest. Przepraszam cię. Nie o to mi chodziło, tylko... Wiesz, jak to jest z moim starym. Widziałaś, jak się mój ojciec zachowywał na urodzinach mamy. Znaczy ojciec, nie ojciec.
Ale przecież przyjął cię jak rodzonego syna. Chyba cię kocha.
Może. Znaczy, pewnie tak, ale... Po prostu mogliby mi powiedzieć prawdę.
Mówienie prawdy nie zawsze jest przyjemne.
Ale uwierz mi, że życie w kłamstwie jest koszmarnie męczące. A właśnie. Misja Senegal to była taka beka z mojego <laughs> starego, tak? W ogóle plus 10 za inwencję.
Jonasz, ale to jest na serio.
Co?
Ja naprawdę chcę jechać do Senegalu. I W zasadzie to podjęłam już tę decyzję. No, rozmawiałam z Aśką i teraz jestem już pewna.
Boże, Magda, przepraszam cię. To było raz. Ja <laughs> nawet tego nie pamiętam. Byłem strasznie pijany. I myśmy sobie wszystko wyjaśnili z Aśką. Rozmawialiśmy. To nic nie znaczyło. To było...
Czekaj, bo ja z Aśką myśmy rozmawiały jak dwie przyjaciółki, chyba. A wy co?
A my całowaliśmy się na mojej osiemnastce.
Aha. No tak. Słuchanie prawdy nie zawsze jest przyjemne.
Magda, przepraszam cię. To było tylko raz i to było głupie.
Nie, nie, Jonasz. Nie tłumacz się, nie trzeba.
Ale to...
Nie, to naprawdę już nic nie zmienia.
Co, przez tę misję? Serio?
Tak. Ale nie podjęłam tę decyzję jeszcze zanim ty i ja...
Byliśmy ze sobą.
Jonasz, ja chyba tak bym tego nie nazwała.
To jak byś to nazwała?
Nie wiem, przyjaźnią?
Wielu masz takich przyjaciół?
Jonasz, nie.
Po prostu możemy być jeszcze przyjaciółmi. A ja teraz mam naprawdę trudny czas. Dużo straciłam. Muszę znaleźć jakieś swoje miejsce na tym świecie. A jeszcze maturę.
Okej. To i tak jest moja wina. Nie musisz się tłumaczyć, ale...
Wiesz co, mam coś dla ciebie. Jak byłam mała, to myślałam, że to superbohater. <laughs>
Co to jest?
Święty Józef. Mój tata pod jego płaszczem chował flaszki, małpki. Ale może tobie się bardziej przyda.
Dzięki.
Pójdę już. Pa, Jonasz. Dziękuję, że mi powiedziałeś.
Magda.
Ej! Co jest, kurde bele?
Przepraszam pana, bardzo...
Aha!
Władziu?
Synek!
Władziu! Chodź.
Co to jest? To jest twoje?
Tak, to jest... Święty Józef.
Co ty? Świętym rzucasz? Świętego i żony się nie rzuca.
Racja, sorry. To nie o to chodzi.
Ty mnie tu nie przepraszaj, tylko uważaj na siebie. Dawno cię, kurde bele, nie widziałem.
No właśnie.
Ej, tak smutno jakoś, odkąd się przeprowadziliście.
Tylko parę ulic dalej.
Parę ulic. A to już nie to, co kiedyś, kurde bele.
No. Co? Nie biorą.
Nic nie wiem. No nic. Trzymaj się, synek.
Synek?
Pędzę wciąż pusty wewnątrz i nie czuję nic, nie wiem, dokąd iść. Mam pytania w mojej głowie, zadaję je sobie, tobie. Ciszę słyszę. Przewalają się nade mną wszystkie nurty, fale. Moje życie jest na pewno więcej warte. Otwórz oczy, na siebie spójrz, ty śpisz. Myślisz, że widzisz wszystko, a nie widzisz nic.